Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam na imię Radek, lubię sobie powędkować i dzisiaj pokażę Wam, jak za dnia łowię klenie, a w nocy piękne brzany. Postanowiłem nagrać ten film, ponieważ jestem tu co 2 tygodnie od czasu, kiedy sezon na rzece został otwarty i miałem tu naprawdę bardzo fajny wynik. Pomyślałem sobie, że podzielę się z Wami, jak łowię klenie oraz brzany. Ten odcinek rzeki jest dosyć płytki, dlatego można dostrzec trawę wystającą z wody oraz różne gałęzie. I właśnie w tej trawie i w tych gałęziach siedzą piękne klenie oraz brzana. Myślę, że warto wspomnieć o tym, że za dniach można używać tutaj peletów, kulek, dumbbellsów różnego rodzaju. Od spicy sausage po krilla, halibuta. Aczkolwiek wieczorem i w nocy najlepiej działa robak. I prawdopodobnie Marcin, mój kumpel, z którym często łowię, o tym wie najlepiej. Marcin, pozdrawiam Cię. Bardzo prosty zestaw. Running rig, koszyk Koruma, ten akurat 90 gram, dwa stopery na końcu, kulka oraz pół Robin Red. Jedziemy. Właśnie miałem miłą pogawędkę z babcią. Ja nazywam tą panią babcia, bo jest taka starsza pani, która pobiera opłaty za łowienie tu, powiedzmy, że jest tu bailiffem. Zdaje się taki oto bilecik. Nocka kosztuje 14 funtów, a dniówka kosztuje 8. Mamy pierwszego cwaniaczka. Piękna rybka. Piękna rybka. Z tego co zauważyłem, to akurat w tym miejscu pelety robią robotę oraz różnego rodzaju dumbbellsy za dnia. Natomiast wieczorem i w nocy jest to po prostu biały robak. Myślę, że warto jest wspomnieć o przynętach, na które łowię. Jedną z lepszych przynęt, która się tu sprawdza, jest ten Oozing Sonubajca. To jest akurat ten mały halibut. Cheesy Garlic, ten większy też się tutaj sprawdza. Lunch meat, pelet halibutowy, pelet krilla, kastery, które wrzucam do maggot feedera oraz zakładam same kastery na haczyk. Takie małe torebeczki robię, podczepiam do haczyka. Goo halibuta albo krilla.
Najczęstsze gatunki łowione na tym odcinku rzeki to brzana kleń, piękny okoń, szczupak oraz zdarza się czasami łosoś. Słuchajcie, szybki update z nadwody. Złowiłem jakieś 12 kleni, mniejsze, większe. Największy miał 58 cm i 5,5 lb, więc taki spory klocek. Aczkolwiek weszło też 8 albo 9 okoni, jeden taki naprawdę fajny. I co ciekawe, złowiłem tutaj leszcza, takiego srebrnego, wyglądał jak skimmer. W każdym bądź razie nie spodziewałem się na tym odcinku rzeki leszcza. Siema, to znowu ja. Jest druga w nocy, ja jeszcze nie śpię. Weszło kolejnych 6 albo 7 kleni, to jest razem ponad 20 już teraz. I cieszę się, że okonia już nie ma. Myślę, że jest to jednak problem, kiedy się łowi na białe, a cały czas ten okoń tak głęboko łykał. Zobaczymy, co się będzie działo. Czekamy na brzankę. Słuchajcie, mamy to. Piękna brzaneczka. Wspaniała. Taka kluska.